Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi. Wcześniej niż oczekiwałam, przyszły te cieplejsze dni. Zdjąłem z niej smuknięte palto, posadziłem vis-a-vis. Zapachniało, zajaśniało. Wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty. Wiosna.
Projekt nazywa się Cztery Pory Roku według Erato, taki jest tytuł koncertu. Jest to projekt zorganizowany przez Zielonogórski Ośrodek Kultury, którego studio piosenki Erato się mieści, a także w ramach projektu Odkryty Talent, współfinansowanego przez Ministerstwo Edukacji Narodowej. Jest to, jest to projekt polegający na tym, że grupa młodzieży śpiewającej, zielonogórskiej, nie tylko okolicznej, uczącej się w Zielonej Górze, wspólnie wykonuje projekt, który sobie wymyśliłem około pół roku temu. Są to, są to piosenki polskie zgromadzone około ponad pięćdziesiąt piosenek czy sześćdziesiąt piosenek, oczywiście nie całych, bo koncert by trwał wtedy cztery godziny. Są to medleje muzyczne, czyli łączniki takie. Tak jak nazwa powiedziałem, cztery pory roku, czyli wiosna, lato, jesień, zima. Są to cztery medleje muzyczne, cztery piętnastominutowe bloki połączone, zwrotka, refren piosenki pomieszane z różnych polskich półek, z różnych polskich lat, i stare, i nowe, i znane, i mniej znane. Głównie się sugerowałem połączeniami tekstów, żeby to miało jakąś ciągłość, żeby na przykład opowieść o wiośnie była opowieścią o nastrojach wiosennych, nie tylko że mówiąca o tym, że jest wiosna, jest fajnie, że zawiera słowo wiosna piosenka, tylko po prostu mówiąca o życiu ludzkim, o miłościach, o uczuciach, o emocjach i tak dalej. I tak kolejno w każdej porze roku.
Śpiewa skowronek nad nami drzewa, strzeliły pąkami, wszystko kwitnie w koło i ja, i ty.
Ten projekt dla mnie jest pewnego rodzaju odskocznią od rzeczywistości, od nauki, od studiów. A program artystyczny Cztery Pory Roku zaczęliśmy realizować od stycznia dwa tysiące dwunastego roku. No i poświęcamy na to ile? Półtorej godziny, dwa razy w tygodniu, wtorek, czwartek. Dodatkowo jeszcze e, odbyliśmy warsztaty w Czerwieńsku, one tam trwały dwa dni zaledwie. No ale dużo, dużo, że tak, dużo pracy jest przy tym, nie da się ukryć.
Idzie sobie wiosna, słychać świergot ptaka, ładna to piosenka, tylko głupia taka.
Już przyleciał bocian i w kałuży dłubie. Mi to nie przeszkadza, dalej będzie głupiej. A, już jest wiosna, już jest wiosna. A, kurz się pnie, kurz się pnie. A, kwiaty rosną, kwiaty rosną. A, głupie, nie?
Było dużo pracy, bo to jest zespołowa, zespołowy koncert w sensie takim, że jest bardzo dużo śpiewania zbiorowego, czyli chór, chórków, podziałów na głosy, solówek, wtrąceń, bardzo dużo zmian, bardzo dużo dynamiki, także dużo pracy to wymagało, ale myślę, że efekt został osiągnięty. Tym bardziej, że jeszcze gramy jest to przy akompaniamencie zespołu na żywo.
Iść, ciągle iść w stronę słońca. Iść, ciągle iść w stronę słońca. W stronę słońca, aż do horyzontu kres.
Mm, Zespół Erato składa się z osób o różnym wieku.
Zespół składa się z siedemnastu osób. Jest to czternaście dziewczyn oraz trzech chłopaków. No, wszyscy się znamy, utrzymujemy kontakty.
Są to osoby, które kochają muzykę, yy, wspaniale się z nimi pracuje. Naprawdę to jest, to jest, to jest coś niesamowitego, praca z tym zespołem.
Mieszkają w Zielonej Górze i, z, i są z okolic.
Do naszej grupy należą studenci, uczniowie liceum, nawet chyba gimnazjum czasami się zdarzało, ale przeważa, przeważa liceum zdecydowanie.
Na schodach niecierpliwie całowałeś pokryjomu moje włosy. Czy więcej złotych liści było, czy twych pieszczot miłych? Dzisiaj nie wiem już.
Już nie pierwszy raz ze studiem piosenki Erato taki projekt powstawał. Były różne, były różne koncerty, różne, pod różnymi tytułami. To jest tak, że w tym studiu piosenki jest rotacja ludzi. To są młodzi ludzie, którzy przychodzą, odchodzą, uczą się, wyjeżdżają, studiują. Także, ale zawsze jest te kilkanaście osób, z którymi co roku, co dwa lata, zależy jaka jest grupa, robię taki koncert. A tu się akurat złożyło, że wspólnie z Fundacją Młodzi Artyści w ramach tego projektu Odkryty Talent jeszcze dofinansowanego zrobiliśmy to z młodzieżą, nie tylko zielonogórską, ale z młodzieżą z zewnątrz. Mamy kilka, kilku gości aż spod Warszawy. Także myślę, że, myślę, że udana, udana sprawa, przede wszystkim i integracyjna, i muzyczna.
Kiedy tak na niego patrzę, stojąc w oknie, bierze mnie śmiech. Sobie smutny i wystając za grosze dwa. Szydzi z niego oknem w deszczu, Marią szydzę i ja, szydzę i ja, szydzę i ja.
To jest dla nich przeżycie takie, że oni po prostu, no, oni żyją tym od tygodnia. Przeżywają to, że dla, dla tych, którzy zwłaszcza są pierwszy raz tutaj, bo jest kilka osób, myślę, że nawet no, kilka osób na pewno, które, które pierwszy raz wystąpią w, w studiu piosenki Erato i w takim programie. Jest to przeżycie dla nich niesamowite, bo, bo nie doświadczyli nigdy czegoś takiego, że, bo to jest właściwie taki program, że to nie jest zwykły koncert, bo tu są, jest trochę takiej teatralności, jest to trochę wyreżyserowane, nie do końca jest tylko samo śpiewanie. Także oni tutaj mają specjalne stroje, przebierają się na każdą porę roku. Jest to dla nich duże przeżycie i, no i widać nawet na Facebooku to żyje od tygodnia, po prostu te wszystkie posty, które oni umieszczają, że, że to żyje, że oni to przeżywają, że już niedługo, że już i co mam zrobić, a co zaśpiewać, a jak to i tak dalej. Także no, myślę, że duża frajda. Przede wszystkim to jest najważniejsze, że ta młodzież dostaje to, czego chce tutaj, bo, no bo dla nich ten projekt, po to ten projekt powstał, ten projekt właśnie Odkryty Talent to jest... Na tym miał polegać, że miał, ma wspierać takich ludzi, którzy śpiewają, a nie mają do końca możliwości gdzie się pokazać, a są świetni, są, są naprawdę świetni wokaliści tutaj w tej, w tej grupie.
Stoję w oknie, wypatruję nagle dzwonek u mych drzwi. Zima, zima, chodźże szybciej. Ogrzej się na parę chwil. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Szczypie w nosy, szczypie w uszy, mroźnym śniegiem w oczy pruszy i polu gna.
Nasza zima zła.
W ogóle piosenka Wiosna, Wiosna, ach to ty, Grechuty jest taką piosenką, która jakby dzieli te pory roku, bo zawsze zaczynamy od, od, tej, od tej piosenki tylko w różnych klimatach, że jest wiosna, lato, jesień, bo wiadomo, tak to Grechuta napisał i to są właśnie początki każdej części. No hity, no wiosna, Skaldowie, lato, formacja nieżywych schabów, takie, takie rockowe, a także popowe, ale są też standardy takie jak Na całej połaci śnieg Wasowskiego, e, Jesienny Pan, Jesienna Dziewczyna, jeśli chodzi o jesień. E, z różnych lat, tak jak mówiłem, i z różnego gatunku, od, od piosenek bardzo lekkich, takich przebojowych, po jakieś takie e, bardzo, bardzo stare szlagiery, ale, ale znane. Naprawdę same hity.
Śnieg zasypał dzisiaj wszystkie drogi, niewinnością białym płaszczem. Twoich śladów nie wypatrzę, nie mam cię na zawsze. Hej, moje góry i doliny, widziałyście może dziś, dokąd odszedł mój jedyny. Hej, Bóg się rodzi, noc truchle
To jest po prostu coś niesamowitego. Dzisiaj jak pracowaliśmy i wczoraj na przykład na próbach, to po prostu tyle energii, tyle, tyle śmiechu, tyle radości. To jest, to jest coś niesamowitego praca z tym zespołem. To jest, to jest, to jest naprawdę zespół marzenia, naprawdę.
Tak, ludzie są bardzo sympatyczni, atmosfera jest genialna i bardzo miło się pracuje.
Wiosna, wiosna, wiosna to ty. Lato, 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 ejże ty. Jesień, jesień, jesień jak to ptak. Zima, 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 ejże ty. Wiosna, wiosna, wiosna to ty. Lato, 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 ejże ty. Jesień, jesień, jesień jak to ptak.